Bardzo się cieszę, że dotrwaliśmy do tego ostatniego spojrzenia na Pana Boga, na to, jakim On jest, jak sobie Go wyobrażać, aby nie wykrzywić naszego obrazu Boga i jak przeżywać z Nim relacje przez przykład i wstawiennictwo, lekcję, którą dostajemy od Matki Bożej, właśnie w tej scenie. I nie wiem jak was, ale mnie im częściej ją czytam, tym bardziej uderza pewna sprawa, niby oczywista, niby prosta, bo Maryja pod tym krzyżem jest. W przeciwieństwie na przykład do 11 uczniów, których tam nie ma. A przecież powinno być tak, że to oni w pierwszej linii powinni się znaleźć, w pierwszym takim poruszeniu i obowiązku. Prawda też jest taka, że jeżeli byśmy mieli kogokolwiek zwolnić z obecności pod krzyżem, to pierwsza byłaby właśnie Maryja. Nie tylko pod samym krzyżem, ale też gdyby nie przyszła na drogę krzyżową, wtedy czulibyśmy, że jest to jak najbardziej naturalne, no bo przecież niesamowitym cierpieniem dla matki jest patrzeć najpierw jak torturują, a potem zabijają jej dziecko. I byłaby ona w zupełności usprawiedliwiona i zwolniona, a jednak Maryja jest. Nie tylko na drodze krzyżowej, ale również pod krzyżem. No i pytanie, dlaczego? Przecież w naszych ludzkich kategoriach to się albo ociera, albo wręcz zakrawa o jakiś masochizm. Tak po ludzku patrząc. Pytanie, dlaczego Maryja pod tym krzyżem chce być? Jedną z odpowiedzi dał nasz rodak, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, który mawiał, że matka nigdy nie odchodzi ani od kołyski, ani od Kalwarii, ani od grobu swojego dziecka. I w takim duchu, w takim znaczeniu Maryja chce być przy swoim synu, po prostu jako matka i dać mu to, czego potrzebuje w trudnej chwili. Żeby dać mu to, co jest po ludzku ważne, kiedy boli, kiedy cierpi. Tak jak kochająca matka wtedy, gdy jest czule przy swoim dziecku chorym, cierpiącym. I pewnie wielu z nas obraz takiej matki ma, pewnie wiele z pań przeżywających swoje macierzyństwo doskonale go rozumie. Ale Maryja jest tam nie tylko ze względu na więzy krwi i tym chciałbym, abyśmy się kierowali w naszym temacie spojrzenia na obraz Boga, ponieważ ona chce być nie tylko przy swoim dziecku, ale też przy swoim Bogu, przy Synu Bożym. Bo Maryja jest, jak nazywamy ją, pierwszą uczennicą Jezusa w tej scenie.
Widać to również, jeśli nie najlepiej. I ona przychodzi pod krzyż po to, aby słuchać Jezusowej Ewangelii. A zatem to nie do końca jest tak, że pod krzyżem był tylko jeden uczeń. Owszem, jeden apostoł, Jan Ewangelista. Pozostałych 11 uciekło. Jeden zdradził. Dwóch, bo święty Piotr również. Ale na szczęście uczniów i uczennic pod krzyżem, jak słyszeliśmy, jest więcej. Jeden z filozofów, Martin Buber, powiedział kiedyś ciekawe zdanie, które chciałbym, żeby nas teraz wprowadziło do popatrzenia na Matkę Bożą, która pomaga nam wchodzić we właściwy obraz Pana Boga. On mawiał tak, że wiara to jest zdolność dotrzymywania kroku Panu Bogu. Jeśli tak popatrzymy na tę scenę, to wtedy zobaczymy, co się dzieje między Jezusem i Maryją, ale też do czego zaprasza nas Jezus, żeby działo się między nami a Bogiem. Ponieważ Jezus odpowiada na tę obecność, na tę podwójną obecność Maryi. Z jednej strony obecność jako matki, z drugiej strony jako uczennicy. I jako matka Maryja dostaje od Niego testament, co też jest dla nas dziwne, no bo to przecież rodzice dają testament dzieciom, dają coś w spadku, a tutaj w ostatniej woli Jezus daje Maryi jako opiekuna swojego ucznia Jana, jako wsparcie dla tej samotnej, owdowiałej, a teraz jeszcze pozostającej bez syna matki, kobiety. Natomiast jako uczennica Maryja jest poproszona przez Jezusa, aby była matką dla ucznia, a przez niego też dla wszystkich ludzi. Matką, która ma prowadzić, tak jak matka, za rękę, która ma tłumaczyć, o co chodzi Panu Jezusowi i która ma uczyć, czyli pokazywać nam, jak żyć tym, co mówi Jezus. No i tu może się pojawiać pytanie, ale warto je zadawać. Jak to Maryja ma nas uczyć? Przecież, jeśli będziemy wierni faktom, to ona nie chodziła przez te wszystkie lata z Panem Jezusem. Ona nie słuchała wszystkich dodatkowych tłumaczeń, a nawet podstawowych przypowieści, które Jezus mówił. Ona nie była zabierana osobno po kazaniu dla tłumów, kiedy Pan Jezus wyjaśniał, dojaśniał uczniom, odpowiadał na ich wątpliwości. No to jak ona ma uczyć, jeżeli ona może nawet nie mieć tej wiedzy? Maryja wie, i to od samego początku, ponieważ ona współpracuje z Bożą wolą, ponieważ Maryja zna Jezusa od dziecka, zna Go najlepiej. A przecież uczenie się to nie jest Boga i wiary, to nie jest uczenie się Ewangelii na pamięć, tylko to jest wchodzenie w relację, pytanie Boga, jak mówiliśmy sobie o tym przez pozostałe 3 dni, jaka jest Twoja wola, co mi podpowiadasz?
Jeżeli tak się popatrzy na tę scenę, to zobaczcie, moi drodzy, co się teraz dzieje, jak bezcenną jest wskazówka Pana Jezusa dla nas. Bo my czasami Maryję od razu stawiamy jako królową. Nie? Jako królową ją przeżywamy z takim namaszczeniem, z takim nimbem, który jej dodajemy, z takim ozłoceniem, a przez to nieraz staje się dla nas taka daleka, taka, jakkolwiek to dziwnie zabrzmi, nieludzka, takim ideałem, którego nie jesteśmy w stanie osiągnąć. A jeżeli weźmiemy trochę, odkujemy Maryję z tej pozłotki, którą jej dajemy, to może się okazać, że najpierw Bóg nam powie: potraktuj Maryję jako nauczycielkę. I zobacz, że ona sama była uczennicą Jezusa. Ona sama przychodziła i mówiła: nie wiem, nie rozumiem, mam wątpliwości, na przykład w scenie zwiastowania. Albo mówiła, źle robisz, na przykład w scenie znalezienia w świątyni, albo wtedy, kiedy przychodzi i chce zabrać Jezusa, bo szykują zamach na jego życie i się martwi, mówi: przestań już nauczać. Dużo jest momentów, w których Maryja sama była jego uczennicą i to najlepszą. I dlatego teraz ona ma dla Jana i dla nas być matką nauczycielką. No bo przecież każda matka, każdy ojciec, każdy rodzic uczy swoje dzieci. A wcześniej sam się uczył, zdobywał wiedzę i doświadczenie. Jan XXIII, święty papież, mawiał, że jedna dobra matka jest tyle warta, ilu 100 nauczycieli. Gdybyśmy popatrzyli przez ten pryzmat na Maryję, to trzeba powiedzieć, że Maryja jest warta tyle, ile, nie wiem, milion czy miriady, miriad nauczycieli. Nawet tu, nie, w gietrzwałdzkim przesłaniu, kiedy ona nas uczy, abyśmy zawsze odmawiali różaniec, no to sama wcześniej rozważała tajemnicę, jak przed chwilą powiedziałem, swojego życia i życia swojego syna. Jeżeli mówi, żebyśmy się nie bali, to sama wcześniej uczyła się tego, jak poradzić sobie ze swoim lękiem. Chwilę po tej scenie, pod krzyżem, jak pierwszy Kościół, apostołowie jeszcze się boją, ona z nimi w wieczerniku jest właśnie po to, żeby dać im to, czego sama się nauczyła, bo ona już się nie boi. I żebyśmy cały czas pamiętali o tym, że się o nas troszczy, ona rozumie pod krzyżem, co to znaczy, że ma być naszą matką i dodawać nam swojej opieki, swojej otuchy. I może warto myśleć sobie o tym, że zanim zacznę nazywać Maryję królową i jeśli chcę dobrze nazywać ją matką, no to muszę być z nią pod krzyżem. Muszę być z nią w tej scenie, ale I to jest druga rzecz, którą możemy zrobić niewłaściwie, tak jakby wyrządzić krzywdę Matce Bożej, bo być z nią pod krzyżem to nie znaczy tak z nią empatyzować, że tylko w tym się zamkniemy i będziemy poklepywać po plecach, współczuć, załamywać się, jak ona bardzo cierpi. I z jednej strony mielibyśmy takie oddalenie od Maryi, bo ona jest nieosiągalna, jest półbogiem, a z drugiej strony mielibyśmy tylko takie cukierkowe, czy też zalanie łzami Maryi i w ogóle byśmy ani w jednej, ani w drugiej opcji z niej nie skorzystali. Co to znaczy być z Maryją pod krzyżem? To znaczy być z nią tam po to, żeby się uczyć. Oddajmy głos kobiecie, świętej Urszuli Leduchowskiej, która określała to w ten sposób, że najbezpieczniejszą i najpewniejszą drogą do Boga, do szczęścia, do świętości, do nieba jest droga przez Maryję. Co to znaczy? Wydaje mi się, że warto to rozgryźć w ten sposób, że Maryja pokazuje nam bardzo ważną rzecz, taką, którą zresztą mamy w naszym życiu. Na przykład w szkole. My byśmy chcieli przychodzić do szkoły wtedy, po dzieciach to widać, po uczniach, uczennicach, kiedy jesteśmy w 100% przygotowani. Mamy w sobie pewność, gwarancję, że nauczyłem się, dostanę piątkę, szóstkę, projekt zostanie właściwie oceniony. Nie? I nawet czasami widzimy jakieś takie: mamo, tato, nie chcę iść dziś do szkoły, że tam brzuszek boli, a tak naprawdę stoi za tym na przykład lęk, że nie nauczyłem się, że boję się jakiegoś sprawdzianu czy oceny. Podobnie w sporcie miewamy. Sportowiec nieraz chciałby iść na trening tylko wtedy, kiedy jest naprawdę zmotywowany i kiedy naprawdę nic go nie boli, kiedy naprawdę widzi sens, ma dobrą formę, ale wszyscy wiemy, że nie o to chodzi w dyscyplinie treningowej. W pracy też tak mamy. Wolelibyśmy nieraz pójść do pracy wtedy, kiedy mamy dobry dzień albo kiedy po prostu nam się chce pracować i wydaje nam się, że będziemy wydajni, efektywni. Naukowcy, poeci, ci, którzy dotykają jakiegoś wymiaru natchnienia, chcieliby pracować wtedy, kiedy to natchnienie przychodzi, a nie wtedy, kiedy trzeba pracować, bo wydaje się, że to będzie zwykłe, nic nieznaczące rzemiosło, albo po prostu chcielibyśmy wtedy, kiedy jesteśmy wypoczęci, kiedy nam się chce. A Maryja pokazuje nam w tej scenie pod krzyżem, że czasami Pan Bóg chce, żebyśmy przyszli do Niego pod krzyż i z naszym krzyżem. Abyśmy weszli w to wszystko, co jest niełatwe, co jest nieprzyjemne, co jest nieraz z cierpieniem, z niezrozumieniem i tak dalej. Żebyśmy tę sytuację krzyża wzięli i przyjęli po to, aby coś od Jezusa dostać. Bo często bywa tak, że No po prostu my nie dostaniemy pewnych rzeczy w życiu duchowym, czy mówiąc inaczej, pewne rzeczy dostaniemy w życiu duchowym tylko i wyłącznie tam, pod krzyżem. W żadnych innych łatwych, przyjemnych, miłych i zrozumiałych dla nas sytuacjach tego nie osiągniemy. I powiem szczerze, że ludzie czasami tak, ja też czasami tak mamy w pracy nad sobą, nad swoim nawróceniem albo nad swoją modlitwą i często to słychać, choćby w takich słowach: proszę księdza, no ja nie jestem zadowolony ze swojej modlitwy, ze swojego nawrócenia, tak jakoś nie czuję, żeby się to Panu Bogu podobało. Albo nawet mam wyrzuty sumienia i powiem księdzu szczerze, gdybym to ja była Bogiem, gdybym to ja na to patrzył z boku, to ja bym sobie nie wybaczył, ja bym nie był zadowolony z tego mojego postanowienia poprawy i tak dalej, i tak dalej. I wydaje mi się, że to myślenie, to właśnie traktowanie Pana Boga, bo tak już kończąc, przecież mówimy o obrazie Pana Boga, o tym, jakim On jest i jak wchodzić z Nim w relację, trzeba sobie szczerze przepatrzeć nieraz i zauważyć, że Pan Bóg nie chce, żebyśmy Mu przynosili same szóstki i piątki z religii, żebyśmy przynosili Mu same najlepsze projekty z nawrócenia, z walki z jakimiś słabościami, same najlepsze na szóstkę w naszym mniemaniu zaprojektowane postanowienia poprawy. Ale też Pan Bóg nie czeka na naszą modlitwę, która będzie taka najpiękniejsza, że gdyby ją spisać, to mogłaby śmiało kandydować do jakiejś nagrody literackiej, bo jest tak piękną opowieścią, czy tak pięknym poematem. Nie. To tylko nam się nieraz tak wydaje, że do Pana Boga trzeba przyjść z laurką taką piękną, pokolorowaną, oklejoną cekinami, brokatami, czym tam jeszcze. No właśnie nie. Przecież nasza modlitwa ma być po prostu szczera. Przecież nasze nawrócenie ma być po prostu autentyczne, a nie kolorowane. I Pan Bóg nie chce, żebyśmy odgrywali przed Nim teatrzyk. Nie chce, żebyśmy prezentowali Mu się tylko wtedy, kiedy jesteśmy silni, mocni, idealni i bezbłędni, ale również wtedy, kiedy jesteśmy słabi, kiedy nas pokonuje nasz krzyż. Zresztą warto popatrzeć na okolice tej sceny, którą czytaliśmy, że to nie tędy droga. Przed krzyżem, przed drogą krzyżową święty Piotr chwyta w Ogrójcu miecz, żeby pokazać: zobacz Boże, jaki jestem silny, mam plan, umiem działać. Nic z tego nie wychodzi. Jezus mówi, nie tędy droga. Wejdź w swoją zdradę, wejdź w to, co cię przerasta i tam dostaniesz siłę. W przeciwieństwie do Judasza, Piotr ze zdrady wychodzi właśnie silniejszy.
Wspominany przeze mnie święty ojciec Augustyn mawiał, że nie mieczem, lecz krzyżem Chrystus uczynił sobie ziemię poddaną, a wspomniany dzisiaj przeze mnie kardynał Stefan Wyszyński, o którym wielu mówi, że uchronił nas przed takim pełnym siły, waleczności sposobem poradzenia sobie w ciężkich czasach. Niektórzy mówią wprost, uchronił nas przed wojną domową. Kardynał Wyszyński mówił, że pokój światowy zaczyna się od pokoju naszego serca. I być może Maryja, którą nazywamy królową, zwłaszcza królową Polski, nam to przypomina, bo ona jest królową Polski, ale nie po to, żebyśmy wieszali sobie ryngraf na piersi z jej podobizną i szli mieczem wycinać innych albo siebie nawzajem. Nie. Maryja jest królową, matką, która nas uczy i to Maryja nie uczy nas żadnej sztuki wojennej, tylko uczy nas, co to znaczy i jak przychodzić z krzyżem i pod krzyż Pana Jezusa. Może warto pomyśleć, czy Pan Bóg czasami nie chce po tegorocznym poście, w jakimkolwiek momencie mojego życia, żebym ja przyszedł pod krzyż. Może Jezus chce mi tam coś powiedzieć i dać i tylko tam to dostanę. W jakimś trudzie, w jakiejś boleści, tak jak Maryja, tak jak Piotr. A może komuś trudno jest przyjść pod krzyż, no bo czuje się tam taki słaby, taka nieładna, taki nieprzygotowany, taki niegodny. I właśnie wtedy trzeba Maryję prosić jako matkę, żeby ona nas tam zaprowadziła za rękę. Tak jak nieraz matka prowadzi jakiegoś łobuza, takie zasmarkane, nieporadne dziecko. Bo nieraz tylko Maryja sobie da z nami radę, żeby nas do Boga pod ten krzyż przyprowadzić.